Mam dziecko, więc będziemy teraz mieszkać razem. Ty biedna kobieto, możesz się wynosić. Krzyknął głośno mój brat. Na co ojciec i matka przytaknęli zgodnie. Widząc, jak z łatwością odrzucają mnie na bok po tym, jak lata temu zostałam siłą sprowadzona do domu, gdzie pomagałam opiekować się matką i ponosiłam koszty utrzymania, poczułam zarówno szok, jak i rozczarowanie. Mam na imię Ellen. Nadano mi imię, które oznacza radosne dorastanie. Teraz kończę 40 lat. Jednak gdy miałam 15 lat, odkryłam, że była kochanka mojego ojca również miała na imię Ellen, co sprawiło, że zaczęłam wątpić w pochodzenie mojego imienia. Jako dziecko nie chciałem wiedzieć zbyt wiele o delikatnej przeszłości moich rodziców i tak naprawdę nie byłem zbyt kochany od najmłodszych lat. Mój brat Kent jest 3 lata starszy ode mnie, inteligentny i ma czarującą osobowość. Moi rodzice chcieli mieć chłopca, a Kent, który urodził się jako najstarszy syn, był bardzo ceniony. Nasi dziadkowie uważali, że pierwsze dziecko musi być chłopcem. Tak więc pod wielką presją mojej matce udało się urodzić chłopca. W rezultacie Kent był najbardziej ukochanym w rodzinie. Jeśli chodzi o mnie, zawsze byłam ubrana w rzeczy po Kencie, otrzymywałam mniej pieniędzy od naszych dziadków przez lata i zawsze byłam druga po Kencie, gdy odwiedzałam krewnych. W sytuacjach, w których zwykle mówiło się, wytrzymaj, bo to twój starszy brat, byłem wychowywany w ramach osobliwej formy edukacji późnego wieku, która wyraźnie mówiła, bądź skromny i wspieraj chłopców. W rzeczywistości czułem, że między nami jest nie tylko krok, ale raczej 50 lub 100 kroków różnicy. Jednak moja siła leży w mojej naturalnie bystrej i prostolinijnej osobowości. Moi rodzice zawsze mówili, że o niczym nie myślę, ale gdybym był pogrążony w myślach, mógłbym stać się osobą pełną urazy, mroczną i chowającą urazę do brata. Kent to Kent, a ja jestem sobą i to jest w porządku. Nasza rodzina jest tego rodzaju dziwną rodziną. Akceptując to, przestałam przejmować się postawą moich rodziców. Pomimo faworyzowania mojego brata przez rodziców, jestem im wdzięczny za wychowanie mnie i uważam, że mój brat, który miał zły charakter i znęcał się nade mną, odkąd byliśmy dziećmi, nadal jest rodziną. Nigdy tak naprawdę go nie nienawidziłem. Jednak to uczucie zmieniło się z powodu nieoczekiwanego wydarzenia. Pod koniec lat 20., kiedy pracowałem, mój ojciec przeszedł na emeryturę, a moja matka, która zajmowała się domem, zaczęła żyć z emerytury. W tym czasie moja matka zachorowała, stała się niepełnosprawna i wymagała opieki. Myślałem, że po przejściu na emeryturę mój ojciec będzie u jej boku, a moja matka będzie spokojna. Ale to założenie było naiwne. Ellen, to dla mnie za dużo. Wracaj do domu, powiedział. Co? Nie ma mowy.
Nie mogę pracować, jeśli wrócę do domu. Dlaczego nie spróbujesz, zanim powiesz, że nic nie możesz zrobić, nie powinieneś tak mówić do ojca. Rzuć pracę i wracaj. Nie zależy ci na mamie. Nie mogę tak po prostu tego zrobić. Mój ojciec zawsze dominował w domu, pozwalając mamie zajmować się wszystkim. W rezultacie, po tym jak zachorowała, stał się bezradny i wydawało się, że planuje zmusić mnie do przejęcia jej roli w domu. Nie może pracować blisko domu, więc zamiast tego powinien był poprosić go o pomoc. Dlaczego w takich chwilach zwrócił się do mnie, o którą prawie się nie troszczył, a właśnie wtedy, gdy zaczęłam żyć swobodnie, mój ojciec zaczął kontaktować się z moją firmą, a ja nie mogłam skupić się na pracy. Spowodowało to niedogodności dla moich szefów i kolegów. Czułem na sobie ich zimne spojrzenia. Pomimo chęci kontynuowania pracy, którą kochałem, uporczywe telefony od ojca wykańczały mnie psychicznie. Niechętnie rzuciłem pracę i wróciłem do domu. Ale kiedy wróciłem, sytuacja w domu była tragiczna. Mój bezrobotny ojciec, mający zbyt wiele wolnego czasu, zaczął oddawać się wyścigom konnym, roztrwaniając swoją emeryturę, gdy tylko ją otrzymał. W porównaniu do wcześniejszego okresu. Jego spożycie alkoholu wzrosło i codziennie pił do późnych godzin nocnych, a stół był zawalony pustymi puszkami po piwie. Pomimo tego, że było to krótko po jego przejściu na emeryturę, oszczędności na starość, o których słyszałem, nigdzie nie było widać. A nasza sytuacja finansowa była dość trudna. Dlatego też, nawet gdy zasugerowałem uzyskanie profesjonalnego wsparcia w opiece poza obowiązkami domowymi, mój ojciec wyraźnie unikał odpowiedzi z tego powodu. Zaległości w rachunkach za media nie ustawały, a z każdą wypłatą emerytury czułam się jak niekontrolowana żonglerka finansami. Jeśli tak dalej pójdzie, jego emerytura będzie nadal wykorzystywana, gdy tylko ją otrzyma. Z konieczności początkowo wycofałem pieniądze z oszczędności, aby wesprzeć nasze wydatki na życie, a jednocześnie sprawiłem, że dom był dostępny dla mojej matki na wózku inwalidzkim. Później znalazłem pracę w okolicy i powierzając matkę opiece dziennej, w ciągu dnia pracowałem i przeznaczałem około $2000 miesięcznie na niezbędną opiekę i wydatki na życie. Pomimo pilnego oszczędzania od najmłodszych lat, moje oszczędności były na wyczerpaniu, a odpływ pieniędzy był większy niż moje zarobki. Mimo to mój ojciec nie próbował pracować i był całkowicie zależny ode mnie finansowo i w codziennym życiu, niestety stając się w pełni zależny. Dla mnie codzienne życie związane z obowiązkami domowymi, pracą i opieką od rana do nocy prawie osiągnęło swój limit.
Szczerze mówiąc, chciałem powierzyć moją matkę placówce opiekuńczej i zostawić mojego problematycznego ojca i dom za sobą. W ten sposób mogłabym przeznaczyć pieniądze, które pochłaniał z moich wydatków na życie, na moje własne oszczędności i koszty utrzymania. Ale mój ojciec stanowczo sprzeciwił się pomysłowi wysłania mojej matki do ośrodka opieki, samemu nic nie robiąc. Moja matka sama zapytała, dlaczego muszę iść do ośrodka opieki, skoro ty się mną zajmujesz, co uniemożliwiło uzyskanie jej zgody. Szukałam pomocy u Kente. Ale nie chciał się angażować i ostatecznie to ja musiałam się poświęcić. W ten sposób skończyłam uwięziona w więzieniu zwanym domem. Po 3 latach tej piekielnej koibicji Kent nagle ogłosił, że się ożeniłem, ponieważ moja dziewczyna jest w ciąży i wrócił do domu ze swoją żoną, Maggie, której nigdy wcześniej nie widziałem. Wow, spodziewałam się, że siostra Kente będzie do niego podobna, ale ty w niczym go nie przypominasz, w ogóle nie jesteś urocza. Maggie oceniła mnie ze śmiechem podczas naszego pierwszego spotkania. Jej chamstwo natychmiast wywołało moją antypatię. Mimo że była to jej pierwsza wizyta, chodziła po domu jak po swoim, weszła do mojego pokoju bez pozwolenia, swobodnie używała moich kosmetyków i zażądała, to jest ładne, daj mi to. Przeszukała półkę, na której przechowywana była cenna biżuteria mojej matki i niestosownie skomentowała, ile teraz kosztuje 18-karatowe złoto. Była wyraźnie niebezpieczną kobietą. Nie mogłam oprzeć się wrażeniu, że jest do niczego. I chociaż była żoną mojego brata, powinienem zerwać z nią więzi. Poza tym wydawało mi się, że ojciec i matka myślą tylko o tym, by przytulić wnuka lub nadać mu imię, a narodziny wnuka zaprzątają ich umysły. Czułem nawet zazdrość z powodu ich niewinności. Byłem nieco zaniepokojony tą nową rodzinną więzią. I to złe przeczucie stało się rzeczywistością tego dnia, ale jestem zaniepokojona wychowywaniem mojego pierwszego dziecka. Potrzebuję pomocy, żono Kente. Maggie powiedziała słodko, okręcając włosy wokół palca, gdy mówiła, mój ojciec, patrząc na klatkę piersiową Maggie, zasugerował z uśmiechem, dlaczego więc nie mieszkasz tutaj? Naprawdę? Jesteś pewna? Odpowiedziała Maggie. Oczywiście, odpowiedział mój ojciec. Podczas gdy Kent i Maggie podekscytowani rozmawiali o wspólnym mieszkaniu z moimi rodzicami, nie mogłam powstrzymać się od pytania. Ale nie mamy wystarczająco dużo pokoi. Co wtedy zrobimy? Powinniście się wyprowadzić, powiedział bez ogródek mój ojciec. Słucham? Odpowiedziałam zszokowana.
A mama uśmiechnęła się i dodała, tak, tak będzie najlepiej. W takim razie pospiesz się. Myślałem, że przez te wszystkie lata byłem dość oddany, ale być zdradzonym przez rodziców tak łatwo, nie do wiary. Czekaj, co zrobisz, jeśli mnie teraz wyrzucisz? Płaciłam za opiekę przez cały ten czas i nie mam nawet pieniędzy, żeby się wyprowadzić. A co z opieką nad mamą? Zapytałam. Zapłacę za koszty opieki. W przeciwieństwie do ciebie, pracuję w dużej firmie i nie muszę martwić się o pieniądze. Odparł Kent. Po tych słowach mój ojciec powiedział, idź, Ellen, spakuj swoje rzeczy i wyprowadź się dzisiaj. Popchnął mnie w stronę mojego pokoju. Wyglądał, jakby zdobył cennego gospodarza, zadowolony z siebie. Wyprowadzić się dzisiaj? Pomyślałam przerażona. Na zewnątrz padał śnieg, a ja zastanawiałam się, jak mam sobie poradzić z życiem od tego momentu. Dlaczego to jest niedorzeczne? Powiedziałem, pokazując swoje emocje, na co Kent lekceważąco odpowiedział, to nie jest śmieszne. Jesteś tylko naiwną i słabą siostrą. Potem ostro powtórzył o posiadaniu dziecka, więc teraz mieszkamy razem. Ty biedna kobieto, możesz się wynosić. Oszołomiona spojrzałam na rodziców i nawet mama, którą opiekowałam się przez lata, uśmiechnęła się i powiedziała, że chce być z wnukiem, machając mi na pożegnanie. Tata krzyknął, a teraz wynoś się, gdy z grubsza wepchnął moje rzeczy do torby i wyrzucił ją. Proszę, poczekaj. Muszę się gdzieś zatrzymać, dopóki nie znajdę nowego miejsca. Błagałam. Ale oni bezdusznie wyciągnęli mnie z domu. Nieważne, ile razy dzwoniłam do drzwi, nie było odpowiedzi. Po całym tym czasie bycia manipulowaną przez rodzinę i traktowaną jak narzędzie, zawsze zachowywałam uśmiech. Nawet kiedy byli dla mnie zimni jako dziecko, był to mój sposób na samoobronę, ale moja rodzina była pod wielkim nieporozumieniem. Myśleli, że Ellen zniesie wszystko, więc nie ma powodu do zmartwień. To łzy. Opuściłam dom rodzinny i błąkałam się nocą po ulicach bez celu, aż w końcu znalazłam taksówkę, która zawiozła mnie do kafejki internetowej w poszukiwaniu schronienia. Po skontaktowaniu się z miejscową przyjaciółką, na szczęście zgodziła się, bym została u niej na jakiś czas. Jej wsparcie było niezwykle pokrzepiające. Z jej pomocą zaoszczędziłem pieniądze i w końcu stałem się niezależny, ponownie zaczynając żyć na własny rachunek. Chociaż nie zaoszczędziłem jeszcze wystarczająco dużo pieniędzy, aby przenieść się do innego stanu, utrzymując pewien dystans, aby uniknąć splątania z moją rodziną, cóż, Tuaihun. W głębi serca zdecydowałem, że przeprowadzę się do innego stanu, gdy tylko będę miał wystarczająco dużo oszczędności. Jednak 2 lata po podjęciu tego planu, pewnego dnia, niespodziewanie mój ojciec i Kent pojawili się w moim mieszkaniu.
Wygląda na to, że znaleźli mój adres w publicznych rejestrach. Kto tam? Zapytałem, udając, że ich nie poznaję. Wtedy zarówno mój ojciec, jak i Ken przeprosili. Naprawdę nam przykro. Potrzebujemy pomocy. Proszę, zrób coś z Maggie. Chcemy wyrzucić ją z domu, błagał ze łzami w oczach mój ojciec. Słuchając ich historii, było jasne, że w ich domu panował chaos. Maggie, gdy ich dziecko trochę podrosło, powiedziała z uśmiechem. Nie chcę już mieszkać z taką nędzną rodziną i wyrzuciła swoją rodzinę z domu. Mój ojciec został przez nią całkowicie przejęty i oszukany jej przebiegłymi słowami, przeniósł własność domu na jej nazwisko. To było mniej przejęcie, a bardziej to, że dobrowolnie go oddał. Z opowieści, które słyszałem, zawsze czułem, że coś jest z nią nie tak. Twierdziła, że zakochała się w Kencie od pierwszego wejrzenia i gorliwie go ścigała. Kent, który był czarujący i uroczy jako dziecko, wyrósł na krzepkiego, owłosionego mężczyznę o wyglądzie dalekim od typowego przystojniaka. Biorąc pod uwagę, że mogła wybrać dowolnego szczupłego, atrakcyjnego mężczyznę, zawsze zastanawiałem się, dlaczego pociągał ją właśnie on. Prawda była taka, że jej intencje leżały w bogactwie Kenta. Później okazało się, że miała innego mężczyznę nawet po ślubie z Kentem. Chociaż nie ma wątpliwości, że Kent jest ojcem jej dziecka, wydawało się, że jej romanse trwały nawet po ślubie. Kiedy Kent to odkrył i skonfrontował się z nią, zostali wyrzuceni z domu następnego dnia. Przypuszczalnie Maggie, przewidując, że jej romans może wkrótce zostać ujawniony, umiejętnie przekonała mojego ojca do przeniesienia domu na jej nazwisko. Ostatecznie głupie działania mojej rodziny uniemożliwiły im spędzanie czasu z wnukami, na które z niecierpliwością czekali. A wszystko obróciło się na gorsze. Maggie użyła również karty kredytowej mojej matki bez pozwolenia, aby kupić dużą ilość urządzeń i biżuterii, maksymalnie przekraczając limit kredytowy. Chociaż zawsze mówiłem, że nie można jej ufać, więc usłyszenie tego było bardziej potwierdzeniem tego, co wiedziałem, niż niespodzianką. Nie mam już ojca ani brata. Zapytam jeszcze raz, kim jesteś? W tym momencie kolor zniknął z twarzy mojego ojca i Kente. Co ty mówisz? Czy ty też nas porzucasz? Potem mama została przykuta do łóżka i nie mogła nawet korzystać z wózka inwalidzkiego. Nie żal ci twojej matki, która została wyrzucona. Mój ojciec krzyknął. W każdym razie jesteś teraz taki, ponieważ zmieniłeś właściciela domu. Prawda? Odparłem. Ojciec zamilkł, zaciskając zęby i tłumiąc złość. Poczekaj, Ellen. Jesteśmy rodziną. Wspierajmy się nawzajem.
Ken próbował się pogodzić, ale odepchnęłam jego dłoń. Wielokrotnie prosiłam o pomoc, bo ciężko było samej zajmować się mamą, ale za każdym razem odmawiałeś. Co teraz próbujesz powiedzieć? Naciskałam. To, Kent potknął się o swoje słowa, a mój ojciec podniósł głos w jego zastępstwie. Niezależnie od Kente, nie masz żadnej wdzięczności dla swoich rodziców. Zapomniałeś o dobroci wychowania. W odpowiedzi spojrzałem na nich ostro i odparłem. Rzuciłam pracę, którą kochałam i dałam pieniądze na wspólne życie. Wytrwałam przez cały ten czas. Po wyrzuceniu z domu nie jestem na tyle optymistyczna, by nadal dziękować za wychowanie. Już za to przeprosiłem, powiedział mój ojciec. Myślisz, że przeprosiny wszystko naprawią? W takim razie ja przeproszę ciebie. Przepraszam, zamierzam cię porzucić. Przepraszam, ale nie pomogę. Ale wybacz mi, odpowiedziałem spokojnie. Co ty mówisz? Ty bezczelna dziewczyno. Wykrzyknął mój ojciec, ruszając w moją stronę ze złością. Na co odpowiedziałam, używając technik samoobrony, których nauczyłam się w szkole. Au, au, mój ojciec jęknął z bólu, gdy usiadł na ziemi. Kent wpatrywał się we mnie oszołomiony. W tym momencie impulsywnie rzuciłem w ich stronę garść soli, która znajdowała się przy wejściu. Oboje krzyknęli, zakrywając oczy, gdy obsypałam ich solą, krzycząc: Nie chcę więcej widzieć waszych chciwych twarzy. Wynoście się, wygoniłem ich z ganku, gdy moi sąsiedzi odwrócili się, słysząc mój głos. Nie czułam zażenowania, mimo że złość była wyraźnie widoczna na mojej twarzy. Tata spróbował jeszcze raz, poczekaj, załatwmy to przez dyskusję. Wciąż jesteśmy rodziną. Przykro mi, ale nie sądzę, żebyśmy mogli się zrozumieć. Jesteś nierozsądny, więc nie kontaktuj się ze mną więcej, oświadczyłam stanowczo. Gdy odsunęli się od drzwi, zasłaniając oczy, udało mi się ich powstrzymać. Słuchajcie, to ostatni raz. Nie wtrącaj się więcej w moje życie. Nie mam już rodziny. Więc bez względu na to, co się stanie, nie dowiem się o tym. Krzyknąłem. Ale po tych ostatnich słowach rzuciłam im zimne spojrzenie i mocno zamknęłam drzwi wejściowe. Przez chwilę stali przy wejściu, mając nadzieję na rozmowę. Ale kiedy zagroziłem, że zadzwonię na policję, w końcu wyszli. W następnych dniach otrzymałem kilka listów od ojca. Wygląda na to, że moi rodzice mieszkają teraz w domu ciotki, siostry mojej matki. Listy zawierały błagania typu nie współczuj nam. Pomóż nam. Czytając je, było mi naprawdę żal mojej ciotki, która jest teraz obciążona kłopotliwą starszą parą. Zgodnie z trzecim listem od mojego ojca, narzucili oni mojej ciotce ciężar opieki.
Powodując problemy z jej mężem i po raz kolejny zostali wyrzuceni. Teraz mieszkają w tanim mieszkaniu i próbują odzyskać swój dom. Ale ponieważ przeniesienia własności dokonał sam mój ojciec, nie mogą uzyskać pomocy prawnej. Nie mogą uzyskać pomocy prawnej. A ich szanse na sukces są niewielkie. Jeśli chodzi o Kentę, nie rozwiódł się z Maggie, ale mieszka osobno, nieostrożnie związał się z inną kobietą, a teraz jest uważany za oszusta. Kobieta ta była przyjaciółką Maggie, co mogło być pułapką, ale nie ma na to dowodów. Rozmowy rozwodowe rozpoczęły się, gdy Kent po raz pierwszy stwierdził, że rodzina rozpadła się z powodu niewierności mojej żony i zażądał odszkodowania. Maggie odparła, że nie ma dowodów na to, że zdradzałam, wychowując nasze dziecko. W rzeczywistości to mój mąż był niewierny, a ona domaga się teraz dużej sumy odszkodowania, podziału majątku i alimentów na dzieci z powodu nieudowodnionej niewierności. Negocjacje rozwodowe utknęły w martwym punkcie, pogrążając się coraz bardziej. To nieporządna i przerażająca sytuacja. Prawie jak żart. W międzyczasie, po kilku zmianach pracy, poślubiłem kogoś, kogo poznałem w pracy, ponieważ był to romans w miejscu pracy, byliśmy ostrożni, jeśli chodzi o bycie widzianym publicznie, więc nie wychodziliśmy zbyt często. Zamiast tego wynajęliśmy mieszkania blisko siebie i praktycznie mieszkaliśmy razem, spędzając większość dni w jednym z naszych miejsc. Coś w rodzaju półmieszkania. Pewnego dnia, od niechcenia, powiedział: hej, ta aktorka w końcu wyszła za mąż. Czy my też powinniśmy się pobrać? Jego beztroska propozycja pozostaje miłym wspomnieniem, ponieważ oboje jesteśmy prostymi ludźmi. Wielka niespodzianka nie była konieczna, a ja to doceniłam. Będąc kimś, kto nie wykazuje zbyt wielu reakcji, byłoby mi go żal, gdyby zdecydował się na wielką niespodziankę. Życie naprawdę potrafi zaskakiwać. 2 lata po ślubie zostałem pobłogosławiony trojaczkami. Nie mając rodzeństwa. Zajmowanie się małymi dziećmi było dla mnie nowością i wyzwaniem. Radzenie sobie z jednym dzieckiem jest trudne, a co dopiero z trójką. Zaczęłam narzekać. Na szczęście nie tylko mój mąż, ale i jego rodzina entuzjastycznie nas wspierali. Urodziłam chłopca i dwie dziewczynki. Kiedy się o tym dowiedziałam, przysięgłam kochać ich jednakowo. Ale ta przysięga nie była konieczna, ponieważ naturalnie zaczęłam głęboko kochać całą trójkę. Przy trójce dzieci poświęcanie im równej uwagi, na przykład trzymanie się za ręce, nie zawsze jest możliwe.
W takich momentach powiedziałbym po 100 kroków. Po 100 krokach zamieniamy się miejscami, żeby było zabawniej. Jednak dzieci są kapryśne i czasami mówią, dzisiaj chcę trzymać się za ręce z tatą. Mimo to wydaje się, że kochają zarówno ojca, jak i matkę w równym stopniu, co jest dla mnie największą radością. W przyszłości mam nadzieję zbudować dom, w którym wszyscy będą szczęśliwi, tak jak sugeruje moje imię. Myśląc o tym, zauważyłem trojaczki śmiało bazgrzące kredkami po ścianach naszego nowego domu. Och, przestań. To nie uszczęśliwi mamy ani taty. Ojej, są tak blisko i razem robią te same psoty. Ach, teraz ściany są kolorowe. Kiedy szoruję graffiti, powracają wspomnienia z dzieciństwa. Kiedyś razem z bratem bazgraliśmy po ścianie, ale tylko on został zbesztany. A ja byłem ignorowany, jakbym nie istniał. Teraz, obserwując własne dzieci, zdaję sobie sprawę, że słusznie jest je sprawiedliwie karcić. Kiedy mój mąż wraca do domu i widzi, że sprzątam, śmieje się i mówi, to trudne, ale ich kreatywność jest naprawdę czymś i pomaga mi sprzątać. Doświadczenie tego rozgrzewa moje serce. O to właśnie chodzi w rodzinie. Wspieranie się nawzajem, czasem karcenie, czasem chwalenie, ale przede wszystkim kochanie się nawzajem. Z tą rodziną doświadczam rzeczy, których nigdy nie doświadczyłam jako dziecko. Nasze trojaczki podeszły do nas po cichu, przepraszając, a ja przytuliłam je delikatnie, ucząc, że następnym razem narysujemy ostrogę. Przed nami wiele wyzwań. Ale z tą rodziną czuję, że możemy pokonać wszystko. Moje życie naprawdę zaczyna się tutaj. Jutro narysujemy razem na dużym arkuszu papieru. Z pewnością będzie to wspaniałe wspomnienie. Z tą myślą zaczynamy rodzinnie przygotowywać kolację. Dziś również jestem wdzięczna za kolejny szczęśliwy dzień.